W zbiorze usług oferowanych przez Microsoft jest ważna i bardzo przydatna aplikacja, jaką jest kalendarz. Dostęp do niego mamy po kliknięciu ikony wyświetlającej wszystkie dostępne usługi. Po kliknięciu kalendarz przechodzimy do kalendarza. Gdy uruchamiamy go po raz pierwszy, kalendarz proponuje przyjęcie określonej strefy czasowej. W przypadku polskiego użytkownika jest to Warszawa. Kalendarz wyświetla na początku interfejs z widokiem miesiąca. Są w nim zawarte informacje pochodzące z trzech kalendarzy. Użytkownika, w naszym przypadku jest to użytkownik Marek, z kalendarza z urodzinami. Chodzi tutaj o osoby będące naszymi korespondentami w poczcie Outlook lub jakiekolwiek inne, oraz polskie święta. Wszystkie kalendarze zaznaczone są ptaszkami. Gdy klikniemy któryś z kalendarzy, zostanie on wyłączony. Przykładowo, gdy klikniemy polskie święta, widoczne tutaj trzy święta, jakimi są Dzień Dziecka, Boże Ciało i Dzień Ojca, zostają wyłączone. Po kolejnym kliknięciu włączamy je. Mamy kilka podstawowych widoków. Widok miesiąca zawierający od dwudziestu ośmiu do trzydziestu jeden dni danego miesiąca. Następnie widok tygodnia od poniedziałku aż do niedzieli. Widok dnia, po lewej stronie widzimy godziny. Poza tym mamy również widok planu i widok zadań. Powrócimy do widoku miesiąca. Po uruchomieniu kalendarza wyświetlany jest bieżący miesiąc. Możemy naturalnie przewijać miesiące do przodu, klikając strzałeczki, lub do tyłu. Gdybyśmy wyświetlali jakiś inny miesiąc niż obecny, możemy zawsze powrócić do bieżącego, przesuwając kursor myszy nad nazwę miesiąca, a następnie klikając dzisiaj. Przewijanie w widoku tygodnia jest podobne. Przewijamy po prostu kalendarz tydzień po tygodniu i w taki sam sposób możemy wrócić do bieżącego tygodnia. W widoku tygodnia aktualny dzień wyróżniony jest specjalnie podświetlonym nagłówkiem dnia, ciemniejszym kolorem. Podobnie jest w przypadku widoku miesiąca. Dzień ten widoczny jest jako wyróżniony ciemniejszym kolorem.
W widoku tygodnia utworzymy wydarzenie całodzienne. Po kliknięciu nagłówka wpiszemy temat wydarzenia imieniny Hani. Ponieważ kliknęliśmy nagłówek, jest to wydarzenie całodzienne, zaznaczone jest pole wyboru cały dzień. Po kliknięciu przycisku Zapisz wydarzenie zostanie wprowadzone do kalendarza i jest widoczne w tym miejscu. Jednokrotne kliknięcie wydarzenia pozwala dokonać edycji podstawowych informacji, a więc nazwy oraz terminu. Natomiast gdy chcemy wprowadzić dodatkowe informacje, możemy kliknąć Wyświetl szczegóły i w tym miejscu możemy wpisać dodatkowe informacje, jak na przykład opis wydarzenia, lokalizacja, niech będzie to Warszawa, możemy dopisać nawet jakąś ulicę, konkretne miejsce. Ponieważ mówimy o wydarzeniu całodziennym, takim jak imieniny, możemy ustalić, że wydarzenie to odbywa się raz do roku, konkretnego dnia, jedenastego czerwca, nigdy się nie kończy. Możemy również wybrać jakiś specjalny, wyróżniający znaczek, a także dodać przypomnienie. Może to być albo powiadomienie na urządzeniach mobilnych, takich jak telefon komórkowy, albo powiadomienie w postaci wiadomości e-mail przysyłanej w określonym czasie przed zaistnieniem danego wydarzenia. A więc na przykład w przypadku imienin może to być wiadomość pocztowa przysyłana dwa dni przed imieninami, tak abyśmy mogli się przygotować i na przykład kupić prezent. Po dokonaniu poprawek klikamy Zapisz.
I informacja widoczna jest tutaj w nieco wzbogaconej postaci.